Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii Sąsiedzi ze Szpakowa w odcinku już 14. I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy zapiętą 30 do opryskiwacza, co oznacza akcję oprysk. Będziemy pryskać na nawóz, nie na chwasty, tylko nawóz będziemy pryskać, jako pszenicę będziemy pryskać nawozem. O tak wam bym to mógł powiedzieć. I na samym początku odcinka możecie widzowie zostawić łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, wpadać do opisu, czyli do chłopaków, na TikToka i na Discorda. I w dzisiejszym odcinku jeszcze ma przyjechać mleczarz po mleczko od krów. O, i o wilku mowa. O wilku mowa, a wilk tu. Tak jak się dogadaliśmy, niech se wcofie, bo już ja mu jedzę. Ja mu... Prta, stój panowie. Kuźwa, ludzi jeżdżą, ludzi zabiją. Dawaj, cofaj. Stoimy. Nie trąb. On niech se cofnie. Witam serdecznie pana Mietka.
Dobry, dobry, witam.
Panie, i kręć pan powoli. Łam się, łam się już.
A gdzie to było, bo tu pierwszy raz to.
Tutaj. Tu są te cysterny. Te takie baniaki na mleko. Tu, gdzie skacze. Uważaj pan na kury.
Dobra, dobra.
Jeszcze i powinno już iść.
Dobra, jest.
Jest?
Jest.
Opa, widzowie, przeciągniemy sobie tylko kostki tutaj. Krówką. Opa. Opa, pyk, niech leży. O, Rąsia, witam.
Dobra, panie, to przelew tak jak tam do... O, witam, witam.
Tak, przelew tak jak byliśmy dogadani.
Przelew tam do godzinki powinien być, nie?
No.
Bo to zanim dojadę, zanim wszystko bo
Ile tego tam jest? Można wiedzieć, ile tego jest?
tam, czekaj, panie, bo tu muszę zobaczyć. 11 pokazuje.
Łe, to git nawet za ten czas.
500 litrów.
To co, ja dziękuję, miłej trasy i czekam na przelew.
O. Dobra, na razie. O kurde, do przodu.
I co, widzowie? Widzowie, i co? Mleko sprzedane, 11 tysięcy litrów. Poza odcinkiem kupiłem baniak taki mały. Opa. Pyk. Taki mały baniaczek nawozu. Napełnia się? Napełnia się.
No papek, to napełniliśmy. Teraz odpalamy 30. Powoli 30. Przeciągnąłem też prasę. Dałem tutaj, żeby była już tu odstawiona niż tam. Opa. Ła. Co to się stanęło, widzowie? Nie rozładuj. Chcę napełnij. Co mi to się tu stanęło? Ale jajca, widzowie. Nie mogę napełnić ze studni. Jak to powinno działać, to widzowie, czekajcie. Ja robię chyba szybkie cięcie i <laughs> napełnię ten opryskiwacz jakoś i widzimy się zaraz. Opa, widzowie, napełniłem to. Chwilę się musiałem pobawić, Chwilę musiałem się pobawić z tym, żeby napełnić ten opryskiwacz, ale udało się, na szczęście. I jedziemy, widzowie, pryskać. Mamy jedno pole do pryskania, pszeniczkę tutaj. Temu zapewne nam to zleci szybciutko. I opryskamy i o, 22 tysiące, ładnie. Jesteśmy coraz bliżej progu 100 tysięcy, widzowie. Dlatego zapewne w kolejnych odcinkach po sprzedaży na pewno jeszcze zbóż pojawi się na pewno jakiś nowy nabytek. Tylko co jeszcze lub co, to nie wiem. Tego wam szczerze, widzowie, nie powiem, co to może być, bo sam jeszcze nie jestem pewien. Łe. Opa, jak to idzie? Tak, tak. Opa. Staniemy tak. Opa, pyk. I lecimy z tym opryskiem. Opa, pozwólcie, widzowie, że sobie włączę kamerkę jakby tak z drona, żeby wszystko tu ładnie, dokładnie widzieć, jak mi to leci. Opa. Pryskamy. Tu ubywa nam nie za dużo. Ładnie to idzie. Opa, trochę w tą stronę. I powinniśmy to pole wziąć na dwa razy. Dlatego git. Opryskamy to, to pójdziemy zapewne do sąsiada, zobaczyć, co tam u niego, jak mu dzień mija. Opa. Zapewne będzie siedział pod altanką, bo to październik, tam roboty w polu już nie ma. Gdzie sąsiad zapewne siedział pod tą altaneczką naszą kochaną. I se popijał herbatki.
U niego rano była zapewne mleczarka, bo coś tak widziałem. Wstawałem, szłem pościelić krówkom, to jechała do niego mleczarka. To musiał chyba wrócić z mleczarni i do mnie przyjechać. Zapewne. Opa, pyk, pyk, pyk. I mamy całe pole opryskane. Zajęło nam to bardzo krótko mówiąc. Tak, o, sąsiad jedzie. A już miałem się do niego zbierać. Ciekawe, jaka i to sąsiad ten jedzie, nasz kochany. Opa, wysiądziemy po skład, kuźwa, niestety. Pyk, pyk. Tu złożymy, tu tyk. Opa, pyk. I mamy gotowe. Jeszcze mi zapewne nawozu trochę zostało, tego tam, ale to się go spuści do jakiegoś mauzera i zrobi tak, żeby przetrwało do wiosny. Opa, kierunkowskaz trzeba dać i szybko, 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 szybko. Opa, pyk. Wyjeżdżamy widzowie na drogę i lecimy. Kusi mnie, bo ja tego nawozu tu mam trochę. Wiecie co widzowie, nie będziemy go zostawiać, tylko jedziemy i opryskamy wszystko co jest, czyli jeszcze łąki, nawieziemy je tak dokładniej. Tam coś rzucałem na nie, tam jakiegoś nawozu lub coś, ale tyle co im się rzuci jeszcze tego RSM-u. Nie, RSM-u jak RSM-u, tego nawozu, to się im też nic nie stanie. Tu jak nam pokazuje, no azot doskonale, doskonale. Tutaj łąki nawet nie będziemy pryskać. To czekajcie, składam opryskiwacz. Tej łąki nie pryskamy, pojedziemy dalej. Przejedziemy się po wszystkich, o, sąsiad leciał. Przelecimy się po wszystkich łąkach, posprawdzamy jak jest z nawozem, bo tak szczerze to nie mam zbyt innego planu na ten odcinek, a tak żeby ten odcinek normalnie miał te minuty jakie powinien mieć, to se pojeździmy i popryskamy. Na wiosnę kusi mnie kupić jakieś pole, jak będzie mnie stać. Oczywiście jak nie kupię żadnego jakiegoś nowego nabytku przez zimę. Na pewno na wiosnę muszę kupić... Na pewno na wiosnę muszę kupić rozsiewacz jakiś. I rozsiewacz jak kupię, to będzie akcja nawozy. Opa, staniemy tu, podejdziemy, włączymy to. No, azot trzeba tego dać. Czyli się rozkładamy. Opa, podjadę tu, żeby żadne drzewo nie zawalić. I się już ustawię. Pozwólcie, że sobie teraz też włączę kamerę tą z drona. I co, cofiemy. Opa, odpalamy i pryskamy.
Opa, zanim to, jeszcze sobie wysiądę i sprawdzę, czy tego. Opa, a doskonale, okej. Wszystko git, to można jechać. I pryskamy to. Popryskamy se tutaj. Na pewno siana nie będę zbyt robił, bo już mówiąc nie potrzebuję, mam zapasy na zimę siana, to nie robię. Będę robił, widzowie, na pewno kiszonkę na sprzedaż, bo trzeba trochę zarobić na jakieś te nowe nabytki, tak jak oczywiście mówiłem. To będzie trzeba zrobić kiszonkę. Tu jest na sprzedaż kiszonka i jeszcze kiszonkę z tej łąki, z tamtej i z tej łąki koło chałupy. Z tej łąki zapewne koło chałupy to zostawię tą kiszonkę, tak żeby była. I no tam coś innego tym krowom dać niż to siano lub trawa. To zostawię z tamtej łąki te bele na kiszonkę do gospodarstwa. Tam skarmić przez zimę. Łe, bolance pogniemy, widzowie. Ale co? Pryskamy, popryskamy se tą łąkę tutaj i będziemy zmykać już na gospę. Tamtej tej małej się nawet nie opłaca pryskać. Sąsiad tym Passata kupił, teraz go testuje. Co chwilę gdzieś nim jeździ. Łe, a przyjechał nawet tu. Łe, opa, żeby nie zahaczyć boli. Czekajcie, zgasimy. Łe, proceterk. Nie chciałem uderzyć, ja uderzyłem. Opa. Pyk. Tu. O, i mi się... Nie, nie skończył mi się. Opa, tyk. Zagasimy. O, powitać sąsiada.
No siema sąsiad, no witam serdecznie.
Siema, co tam u ciebie? Co tak jeździsz tym Passatem?
Pytają. No jeżdżę, bo chciałem jechać do miasta, ale stwierdziłem, że dzisiaj nie, bo dzisiaj niedziela, nie handlowa.
No, jakie?
Zapomniałem.
Jak niedziela? A nie sobota?
Nie no, dzisiaj niedziela już. Wczoraj była sobota. A, bo to tak, to nie pamięta.
A to ja
No ale właśnie, bo my ostatnio na rybach byli, nie?
No byliśmy.
No i ty mi powiedz, gdzie jest moja wędka.
Ja ci nie brałem.
No bo ja w samochód cały przeszukałem dom i ja nie wiem, ewentualnie, że jeszcze pojadę tam do szopki schować. Zobaczyć, czy nie schowałem.
Ja żem moją i twoją wędkę dawał do bagażnika i swoją żem wziął, odłożył do domu, a twoja została.
No ja w bagażniku patrzyłem, to nic nie ma, ja nie wiem, co mi się stało z tym.
To ty, ale ty żeś jak wyjeżdżał, to ty żeś tą bagażnika nie zamykał przecież. Może jak ruszyłeś tak z plac, z tego, to mogłeś zostawić tą wędkę.
No nie gadaj.
Mogła ci wypaść, ktoś mógł zabrać.
No nie gadaj.
To żeś sąsiad dorobił.
Nie no, chyba nie. No nie wiem, albo idę do domu jeszcze zobaczę, bo to tak nie może być.
Ta, a tam nie zostawiliśmy?
Czy...
Na tej łódce tam?
No nie, no tam to nie było na pewno, bo byłem.
To nie wiem.
Bo chciałem pojechać tam koło mojej łąki, tam jest takie małe oczko i chciałem zobaczyć, czy tam coś bierze.
No. Ty, a ty, słyszałem, że przyczepkę kupiłeś. Mówiłeś, się wczoraj chwaliłeś.
No kupiłem sobie, no. No.
Ta ona duża, szeroka jakaś? Czy jaka jest?
No to ci mogę pokazać, tylko że tam kurde już te big bagi naładowane.
Ta paleta zwykła, europaleta wejdzie? Zmieści się?
No wejdzie na pewno. Jak ja tam dwa big bagi mam załadowane.
<clears throat> Ty to pojutrze masz czas. Tak przejechalibyśmy się takie.
No a czemu nie? No tylko będę musiał big, bo ja tam big bagi mam naładowane. By się rozładować.
A, to jakby się rozładował tego, to potrzebuję takie 500 km w jedną stronę. Się przejechać.
Palety?
Nie, po maszynkę nową.
Dobra, no mogę przyjechać niby.
Na paletę postawimy to na przyczepkę i zajedziemy.
A, to już wiem jaką.
A tu Władkiem to zdejmiemy. <laughs>
No Władkiem oczywiście, ja wideł nie mam. A nie, mam wideł do palet, nieważne. Myślałem, że nie mam.
Masz widły przecież. Ty korek tu robisz.
No mam.
Jak ty to? Oni nie umieją jeździć?
No kurde, poczekaj, odjadę, bo ty.
Ty nie umiesz wyprzedzać.
Inteligent.
Tu masz tu miejsca. Się oj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem aut, sąsiad. Korek się zrobił.
Mój opierdziele. Bo ten tu wyprzedza. Ty, patrz, ścigają się!
Uje. <laughs> Szybcy i wściekli.
Poszli! Kurde. O, takie Skody. Ciekawe skąd pieniądze na takie Skody. Ja to nie wiem.
A jakie busy.
Człowiek ciężko pracuje, a nic z tego nie ma.
No, a nawet go na obiad nie stać.
Takiego trzeba, no nie mówię, że Passacik zły, bo bardzo dobry, ale zimówki, kurde, trzeba za niedługo się zaopatrzyć.
<laughs> No. Weź zostaw na letni go na zimę. Polatamy se bokiem.
Gdzie tam?
Po twoich łąkach.
No to ciekawe, kto będzie mnie z rowu wyciągał, bo jeszcze klepał go.
<laughs>
Się ładuje na czołówek do kogoś tam.
Klepać to się go wyklepa. A co sąsiad?
Tak masz jakiegoś blacharza dobrego, to ale nie, no nie jest lepiej, żeby została niebita.
A, znajdzie się. Sąsiad, znajdzie się wszystko.
Niebity to.
Razem wyklepiemy nawet.
No nie wiem, tu patrzyłem, o, na siedzeniach nie ma tej wędki, w bagażniku patrzyłem, też nie ma wędki.
Nie wiem, co żeś z nią zrobił.
Ja nie wiem, gdzie ta wędka moja. No chciałem, kurde, na ryby pojechać, a spodoba mi się te ryby.
<laughs> Trzeba przejechać się dzisiaj znów.
No można tylko muszę wędkę znaleźć, bo tak to ja nie idę, tak to ja nie jadę. A ja nie będę kupował nowej, bo mi szkoda pieniędzy.
Wiesz co? Wiesz jak będziesz? Kopnę cię do wody i będziesz rękami łowił.
Jeśli niedzielę tam.
Hopsa.
Nie, nie.
Na szczupaka polecisz.
Tak.
Sąsiad, ja ci nie przerwam.
Na szczupaka to ja mogę polowania robić.
Lecę szukać, bo ja tu nawożę łąkę.
No dobra.
Będzie trzeba kosić, to weźmiemy się z...
Oj, tam tyle nie nabudź, bo ci zwiędnie.
Ta, tobie zwiędnie.
Tyle ci powiem.
Tego, będzie trzeba się umówić i skosimy to na dwie, polecimy do ciebie, do mnie i to się porobi.
Nie zwiędnie. O, no i się machnie. A ty będziesz jeszcze kosił teraz właśnie na ten, czy nie?
No. Ja wszystko teraz robię na kiszonkę.
No ja też będę robił, bo ja już mam.
Bo to siana tam mam zapas, tylko z koło chałupy zostawię sobie kiszonkę dla krów, a resztę na sprzedaż. To się nie opłaca ten biznes tego.
Dobra.
Czekaj, ci powiem, jedzie coś? Łe.
No właśnie tam. Światło zapalę.
Full wsteczny. Rura. Na razie
Patera. Nara!
nagramy aż cię.
O kurde!
Co?
Wsteczny wszedł.
Co?
To jest z dwójki. Dobra, nara.
Do domu na wstecznym, nara. Opa, widzowie, i co? Pogadaliśmy z sąsiadem trochę. Ja zasiadam do 30. Opa, wałek odpalam.
Jadę na wstecznym do Zdoniaka na Sylwestra.
<laughs> Dawaj.
Się biegi zakleszczyły. Ta nie umie odkleszczyć.
To czekaj. To jadę z tobą. <laughs>
Dawaj, dawaj.
Opa, widzowie, pryskamy to. Sąsiad się Passatem wygłupiam, jak widzicie. My pryszczemy tą trawkę piękną. Sąsiadowi zwiednie trawa, mnie. Oczywiście, ja mam tu najlepszą trawę we wsi. Temu co pryskamy, mamy tu już prawie 15 minut odcinka, jak dobrze liczę. Bo tam było 3 coś, tu mamy 12. I to będzie gites, majonez. Opa, trochę w tą stronę. I pryskamy to. Opa. Napiszcie widzowie w komentarzach, czy to się opłaca bardziej pryskać tak jak ja pryskam teraz opryskiwaczem, czy bardziej się opłaca nawozić rozsiewaczem, czy normalnie. Opa, jestem z powrotem, widzowie. Ue, skończyło się? Nie, nie skończyło się. Tu pryskałem, teraz tu wyjedziemy. Ue, jak mi to pokazuje? Ue, mapy nie mam. Będzie trzeba mapę kiedyś wczytać, żeby widzieć co i jak. Opa, tutaj. I co widzowie, ja chyba odcinka nie będę wam przedłużał. Może tych 20 minut nie będzie, ale będzie powyżej 15. Zapewne temu co widzowie, ja wam będę dziękował za oglądanie tego odcinka. Będziemy widzieli się w kolejnym odcinku. Zapraszam do sąsiada, jak i do chłopaków. I co widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.